Bądźmy ze sobą szczerzy, najlepiej sprzedają ci, którzy już dawno temu odkryli, że klient ma w dupie ich produkty i usługi. Najlepiej sprzedają ci, którzy wiedzą doskonale o tym, że klienta nie interesuje, jaki masz cudowny produkt, czy jakiej świetnej usługi nie ma twoja firma. Interesuje ich tylko to, co wyniosą dzięki współpracy z tobą. Dlatego w dzisiejszym nagraniu pokażę ci konkretnie, jak operować korzyściami, które będą interesować twoich klientów. Na początek rzuciłem jedną z najmocniejszych tez, ale jedną z najbardziej prawdziwych, jeżeli chodzi o skuteczną sprzedaż. Dawno temu usłyszałem właśnie taką maksymę, że klient ma gdzieś to, co ty sprzedajesz, jakiej ty świetnej usługi nie masz, co ty nie masz za cudownych produktów. Jego interesuje tylko to, co on będzie z tego mieć. Dlatego, że człowiek z natury swojej jest egocentrykiem. To jest pierwszy element. Druga rzecz jest taka, że pamiętajmy, że kupując każdy produkt lub każdą usługę, my oczekujemy od tego produktu czy usługi określonego rezultatu. I dlatego pokażę Tobie konkretnie, jak operować językiem korzyści. Narzędziem, które wiele osób uznaje za niemodne, za stare narzędzie, za narzędzie, które już nie do końca jest skuteczne. Natomiast w praktyce klientów dalej interesują tylko korzyści, które będą mieli dzięki współpracy z Tobą. No i właśnie, no i bardzo ważne w tej całej tezie, o której mówię, jest to, żeby operować korzyściami, które realnie interesują Twojego klienta. Dlatego, że przez lata mawiało się sprzedawcom, żeby operowali korzyściami, operowali różnymi schematami języka korzyści. I tych schematów jest masa. Od takiego bardzo znanego schematu, który się nazywa CZK, czyli cecha, zaleta, korzyść. I ten schemat moim zdaniem nie jest najskuteczniejszym schematem operowania korzyściami, dlatego że w praktyce on tworzy takie swego rodzaju masło maślane, nie? Bo ten produkt ma taką i taką cechę, czego zaletą jest to i to, a korzyść, która z tego wynika, jest taka i taka. I w praktyce to powoduje, że nasza narracja jest długa, nasza narracja bardzo mocno się rozmywa i tworzy swego rodzaju masło maślane. Jest jeszcze gorszy schemat, który też widziałem wielokrotnie na różnych prezentacjach sprzedażowych, to jest schemat paczka. I on jest jeszcze bardziej obszerny, bo on tam jeszcze zawiera argumentację, potrzebę i tak dalej. Moim zdaniem znowu nie jest to skuteczny schemat. Jeżeli miałbym wymienić, który schemat języka korzyści jest skuteczny, to dzisiaj skutecznym schematem jest tylko i wyłącznie schemat PCK, czyli potrzeba, cecha, korzyść. I między cechą a korzyścią znajduje się jeszcze coś, co nazywa się implikowanym skutkiem lub, tłumacząc na ludzki, łącznikiem między cechą a korzyścią. Ale abyś w ogóle dobrze mógł stosować język korzyści, który zaraz pokażę Ci na praktycznych przykładach, to potrzebujesz zrobić krok wstecz. Dlatego, że w każdej standardowej rozmowie sprzedażowej elementem wcześniej jest ten mega zaniedbywany element, który nazywa się magicznie badanie potrzeb.
I teraz wiele osób twierdzi, że w ogóle bada potrzeby, że oni w ogóle świetnie badają potrzeby. Zresztą zwróćcie uwagę, ile obecnie gada się w ogóle o roli aktywnego słuchania w sprzedaży. W praktyce jest tak, że dalej potrzeby są badane po łebkach, dlatego ja nawet nazwałem takie niekompletne, niedobre badanie potrzeb syndromem płytkiego badania potrzeb. Jest to sytuacja, w której sprzedawca zadaje 2, 3, czasami 4 pytania, które ma gdzieś przygotowane w jakimś formularzu jakościowym albo ktoś go nauczył na szkoleniu. No i on już od razu zmierza z tym cudownym rozwiązaniem. W ten sposób nie jesteś w stanie dotrzeć do faktycznych potrzeb klienta, a dodatkowo masz taką sytuację, w której klient nie czuje wartości, on nie czuje się dobrze wysłuchany. I dlatego teraz tyle gada się właśnie o całym badaniu potrzeb, o tym, żeby aktywnie słuchać klientów. I jest w tym bardzo dużo prawdy, dlatego że jeżeli dobrze zrobisz badanie potrzeb, to jesteś w stanie dostosować swoją ofertę i swoją argumentację do realnych potrzeb, które odczuwa twój klient. Te potrzeby, pamiętajmy, mogą być na poziomie świadomym lub nieuświadomionym. Świadomym to jest ten, że klient wie, że czegoś potrzebuje i bardzo często on w tej sytuacji sam zgłasza się do ciebie, ale mamy też ten drugi poziom, czyli nieuświadomiony. Jest to sytuacja, w której twoim zadaniem jako człowieka sprzedaży jest uświadomić klientowi, że on coś może mieć inaczej, że on może mieć lepiej, że coś dla niego może być inne. I teraz, kiedy rzetelnie przeprowadzisz badanie potrzeb, to wtedy jesteś w stanie dostosować właśnie korzyści do tych potrzeb. Dlatego schemat potrzeba, cecha, korzyść. Tu często łapiemy się na tym, że sprzedawcy bardzo mocno operują cechami produktów. No i to najczęściej są parametry techniczne. To jest najbardziej widać właśnie we wszystkich branżach, gdzie mamy bardzo dużo technikaliów, nie? To mogą być słynni doradcy techniczno-handlowi, którzy pracują na przykład przy komponentach do przemysłu i oni bardzo często operują parametrami technicznymi, ale nie operują tym, co klient będzie mieć realnie z tego, co to dla klienta oznacza. I ten klient w ten sposób może właśnie nie odczuwać korzyści, które odniesie dzięki współpracy z tobą. I teraz weźmy za przykład takie szkolenie sprzedażowe. Jeżeli ja dobrze przeprowadzę cały etap badania potrzeb, to może się okazać, że mój klient na przykład wskaże mi, że jego potrzebą jest A, żeby wyrównać poziom, który ma w zespole. Zobaczcie, ja nie jestem w stanie tego się dowiedzieć, jeżeli nie poświęcę klientowi dużo uwagi na etapie właśnie badania potrzeb. Potrzebuję, żeby na przykład nauczyć jego zespół zamykania sprzedaży i potrzebuję też podnieść motywację w zespole. I teraz ja mogę powiedzieć do klienta, że na przykład w ramach tego szkolenia zrobimy różne ćwiczenia i podzielimy zespół na grupy, co sprawi, że sprzedawcy będą mogli między sobą wymieniać się doświadczeniem, czerpać nawzajem z siebie i ten poziom trochę zacznie się między nimi wyrównywać. Ci trochę słabsi podpatrzą tych lepszych albo ci mniej doświadczeni podpatrzą osoby bardziej doświadczone. Dodatkowo Zrobimy osobny moduł dotyczący finalizacji sprzedaży, co sprawi, że sprzedawcy zaraz po tym szkoleniu będą umieć sprawnie finalizować rozmowy handlowe z klientami, a dodatkowo szkolenie, jak to szkolenie w większości wypadków ma w sobie tą warstwę motywacyjną, co spowoduje, że Pana zespół będzie jeszcze bardziej zmotywowany, jeszcze bardziej chętny do pracy. Czyli zobaczcie, klient wskazał mi potrzeby, ja wymieniam cechy oferty, którą mam i dopasowuję do tego korzyści. Między, tak jak wspomniałem, cechą a korzyścią znajduje się implikowany skutek lub łącznik, czyli co sprawi, co pomoże, co ułatwi, co da, dzięki czemu, co spowoduje i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby między cechą a korzyścią zaistniał pewien logiczny ciąg. I teraz zobaczcie, na moim biurku tutaj leży długopis. Ten długopis jest mały, co sprawia, że bardzo wygodnie trzyma się go w ręce. Jest też dodatkowo lekki, co sprawia, że bardzo wygodnie się nim pisze i dodatkowo jest niebieski, dzięki czemu mogę się podpisywać nim na większości dokumentów, również urzędowych. To może być przykładowy język korzyści dla takiego długopisu. Każdy produkt lub każda usługa ma jakieś swoje cechy, a te cechy idzie zamienić na korzyści, które otrzymuje klient. Dla przykładu mój aparat stoi na statywie i ten statyw ma 1,80 m wysokości, to jest jego cecha, dzięki czemu mogę nagrywać na różnych poziomach, w różnych miejscach, dostosowując do tego, czy chcę gadać na stojąco, czy na siedząco. Dodatkowo posiada obracaną, to jest chyba głowica, jak to tak dobrze wiem, bo ja nie jestem specjalistą, ale obracaną główkę powiedzmy, dzięki czemu mogę nagrywać zarówno w pionie, jak i w poziomie i każdy produkt idzie dokładnie opowiedzieć takim samym językiem korzyści. Teraz zadanie dla Ciebie. Wypisz sobie kluczowe cechy Twojego produktu, następnie obuduj je właśnie w łączniki i dopisz realną korzyść, jaką otrzymuje klient. W ten sposób wzmocnisz narrację w trakcie rozmów z klientami i to spowoduje, że Twoja argumentacja będzie dużo skuteczniejsza i klienci będą chętniej od Ciebie kupować. Ale pamiętaj, oni kupują chętniej tylko wtedy, kiedy dostosowujemy nasz język korzyści do tego, co oni faktycznie potrzebują. Tu za chwilę mignie Tobie nagranie, w którym mówiłem o tym, czym jest syndrom płytkiego badania potrzeb i jak w niego nie popadać. Tymczasem widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymaj się gorąco i do zobaczenia. Cześć!